dwunastego listopada strażacy z O S P w Cecylówce Brzózkiej świętowali sześćdziesięciolecie działalności jednostki. Jubileusz rozpoczął się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej, której przewodniczył proboszcz ksiądz Dariusz Szlachcic.
Moi drodzy, cóż my dzisiaj chcemy uczynić? Chcemy powiedzieć dziękujemy. Strażakom tutaj z Cecylówki chcemy powiedzieć dziękujemy za te sześćdziesiąt lat, że jesteście, że możemy na was liczyć, że kiedy tylko coś się dzieje złego, sygnał syreny oznajmia, że jest taka grupa, która natychmiast biegnie, by pomóc. Niedawno mieliśmy też taką okoliczność, kiedy w Głowaczowie też palił się dom. Moi drodzy, i dlatego ten duch męstwa, który łączy, jednoczy wszystkich strażaków, obecny też był właśnie w życiu patrona, którego sobie obraliście, świętego Floriana.
Następnie strażacy i zaproszeni goście udali się do strażnicy O S P, gdzie po odtworzeniu hymnu i złożeniu meldunku o gotowości do rozpoczęcia uroczystości głos zabrał komendant O S P w Cecylówce Brzózkiej Józef Kapusta, pełniący również funkcję prezesa zarządu oddziału gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P w Głowaczowie, który przedstawił krótko rys historyczny jednostki.
Ochotnicza Straż Pożarna w Cecylówce Brzózkiej, założona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, została wyposażona w motopompę M czterysta, węże oraz podręczny sprzęt. Początkowo to całe wyposażenie było garażowane w pry-, prywatnych gospodarstwach, a środkiem lokomocji były jedynie konie, które były użyczane przez, y, druhów strażaków. Po wybudowaniu szkoły w Cecylówce Brzózkiej straż przejęła we władanie barak drewniany, który był właśnie w tym miejscu po starej szkole. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem, y, dzie-, została wybudowana i oddana do użytku remiza, y, którą mamy dziś przed sobą. Był to taki zryw mieszkańców, strażaków oraz którzy nie szczędzili trudu, aby ten obiekt mógł powstać. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku dzięki staraniom ówczesnego zarządu został ufundowany dla naszej jednostki sztandar oraz pierwszy samochód gaśniczy Star dwadzieścia pięć. W dwa tysiące trzecim roku doczekaliśmy się nowszego Stara, Star dwieście czterdzieści cztery, a w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku otrzymaliśmy samochód Star dwieście sześćdziesiąt sześć.
Następnie zasłużonym druhom zostały wręczone odznaczenia.
Prezydium Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej uchwałą numer dwieście pięćdziesiąt cztery łamane na sześćdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nadało druhowi Józefowi Janowi Kapusta Złoty Znak Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej.
Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Województwa Mazowieckiego uchwałą numer jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia z dnia pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nadało niżej wymienionym strażakom srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa druh Andrzej Marchewka, druh Karol Niziński, brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa druh Damian Niziński, druh Tomasz Król. Prezydium Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Kozienicach uchwałą numer zero dwa łamane na zero dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia z dnia szesnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odznaczyło niżej wymienionych strażaków odznaką Strażak Wzorowy. Druh Dariusz Nowakowski, druh Kamil Nowakowski. Prezydium Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Głowaczowie uchwałą numer zero dwa łamane na zero cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nadało odznakę za wysługę lat niżej wymienionym strażakom. Stanisław Maciocha, sześćdziesiąt lat, Adam Gizicki, sześćdziesiąt lat, Tadeusz Zakrzewski, pięćdziesiąt lat, Kazimierz Murawski, pięćdziesiąt lat, Stanisław Modelewski, czterdzieści lat, Adam Chrost, czterdzieści lat, Robert Sygocki, trzydzieści pięć lat, Marek Kowalski, trzydzieści lat, Marcin Murawski, dwadzieścia lat, Damian Lasek, dziesięć lat, Jerzy Morawski, dziesięć lat.
Ksiądz Dariusz Szlachcic poświęcił zmodernizowany garaż, plac manewrowy oraz nowo pozyskany sprzęt. Z okazji sześćdziesięciolecia działalności jednostki przybyli goście otrzymali pamiątkowe tabliczki. W dalszej części obchodów głos zabrali organizatorzy i przybyli goście.
sześćdziesiąt lat istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Cecylówce Brzuskiej to sześć dekad tożsamości, pięknych wartości, pięknej historii. To również wspaniali ludzie, którzy tą jednostkę tworzą. Serdecznie z tej okazji chciałbym złożyć jak najlepsze życzenia dla wszystkich druhen i druhów tej jednostki, ale również podziękować za waszą działalność.
Razem z obecnym tutaj panem radnym chcemy wyrazić wielką wdzięczność dla wszystkich strażaków za waszą gotowość niesienia pomocy innym. Dwa tysiące jednostek w województwie mazowieckim. Jesteście też jednostką szczególną, zasłużoną. Wydaje się, że patrząc na waszą jednostkę, I no, piękny obraz, który wyłania się patrząc na budynek.
Gratuluję jubileuszu sześćdziesięciolecia. Oczywiście Ochotnicze Straże Pożarne są bardzo ważną, ważnymi jednostkami życia, a szczególnie na wsiach. I za to, że szanowni druhowie działają na rzecz społeczeństwa, działają na rzecz swoich bliskich i nie tylko, dziękujemy.
Z okazji jubileuszu O S P w Cecylówce Brzuskiej w imieniu Zarządu Powiatu Kozienickiego, jak również Rady Powiatu Kozienickiego, wszystkim członkom jednostki składam wyrazy najwyższego uznania za oddaną i pełną poświęceń służbę. Życzę zdrowia, bezpiecznych powrotów z akcji ratowniczo-gaśniczych, a także powodzenia i wytrwałości w kolejnych działaniach na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu kozienickiego i gminy Głowaczów.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć dzisiaj w tym wyjątkowym wydarzeniu dla druhów, druhen z Ochotniczej Straży Pożarnej w Cecylówce Brzuskiej. I z tej okazji w imieniu własnym, jak również kozieńskich strażaków składam Wam serdeczne gratulacje oraz wyrazy ogromnego szacunku i uznania za dotychczasową Waszą działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej.
Przede wszystkim chcę Wam bardzo pogratulować tego pięknego jubileuszu. sześćdziesiąt lat to tu komentowaliśmy właśnie, że to jest naprawdę przepiękny wiek, a co mówić staż y, służby, jak to niektórzy mieli. Także naprawdę super, super uroczystość, piękny jubileusz.
W imieniu własnym i Rady Powiatu serdecznie podziękować za waszą ofiarność, którą wkładacie w ratowanie mienia ludzkiego, a często też i ży- życia ludzkiego. Chciałbym wam życzyć, wam i waszym rodzinom wszystkiego najlepszego, zarówno w życiu zawodowym, jak i prywatnym.
Moi drodzy, wszystkiego najlepszego z okazji sześćdziesiątej rocznicy. Gratuluję wyróżnionym, nagrodzonym. Życzę Wam dalszego rozwoju, dalszego kroczenia do przodu, szczególnie jeśli chodzi o infrastrukturę, jeśli chodzi o sprzęt.
Wy tutaj tworzycie taką rodzinę, że jesteście na zawołanie, na każdą potrzebę, kiedy tylko was się poprosi. Dziękujemy wam za to, że jesteście, bo dzięki wam możemy właśnie spokojnie spać.
Kiedyś będąc na Litwie z wizytą taką służbową, pytano mnie na Litwie o fenomen O S P w Polsce, bo nawet tam jest to zauważane jako fenomen i doceniana jest wasza działalność, wasza praca i to, co robicie na rzecz lokalnej społeczności. Życzę wam bezpiecznej służby, życzę, żebyście zawsze byli dumni z tego, że jesteście strażakami i żebyście zawsze bezpiecznie wracali do domu.
Partnerem obchodów jubileuszu sześćdziesięciolecia O S P w Cecylówce Brzuskiej była Enea Wytwarzanie Spółka z o o oraz Fundacja Koalicja dla Młodych z siedzibą w Białobrzegach.